Wyrok, bo w tej sytuacji nie ma tego wyroku przez to, że państwo, no nie może sąd przyjść i ogłosić tego wyroku. Już trzeba było po wyroku.
Proszę panią, wyrok znamy.
I po wyroku też będzie.
Wyłączono z procesu najważniejszego przywódcę hunty.
Bandziora.
Powtórzyć?
Tak.
Otóż sąd, wyłączając ze sprawy przywódcę hunty, arcyzbrodniarza, takiego jak Pinochet, generała Jaruzelskiego, uniemożliwia skazanie. Tak samo zrobił sąd w Gdańsku i w Katowicach. Dzisiaj już więc wiadomo, jaki zapadnie wyrok. Nie będzie skazany Jaruzelski. To jest kluczem, który już znamy. Proces był hucpą, zmarnował nam wiele lat. Ja chodzę 20 parę lat za sprawcą zabicia mojej mamy i jest dokładnie tak samo jak na tym procesie. Z miesiąca na miesiąc kolejnych biegłych, świadków, zabawy, podchody, wyłączanie, przekazywanie innym sądom i prowadzi to. To jest pierwsza instancja dziś, po tylu latach. To jest po prostu kpina z wymiaru sprawiedliwości.
Ale są tacy, którzy by chcieli usłyszeć dzisiaj ten wyrok jednak.
Wiadomo,
No pan wie, że to jest zły wyrok, ale są tacy, którzy tu przyszli, żeby to usłyszeć i może lepiej by było protestować po tym wyroku.
ja wiem. Proszę panią, są
W ten sposób nie usłyszymy wyroku.
tacy, którzy uważają, że z wyrokami sądów się nie dyskutuje. Są tacy, wierzą w taką prymitywną propagandę. W ojczyźnie demokracji, w Stanach Zjednoczonych, każdy wyrok i każde działanie sądu podlega kontroli społecznej.
Nie o to mi chodzi.
To, co robimy, jest wyrazem.
Ale pan mnie źle zrozumiał. Ja nie mówię, że z wyrokami się nie dyskutuje, tylko że właśnie po wyrokach można dyskutować, nie przed.
Proszę panią, chcemy, żeby wyrok odzwierciedlał interes społeczny. Sąd sobie nie zdaje sprawy, jaki jest interes społeczny w tej sprawie, ponieważ pozwala nawet, żeby Kiszczak nie przyszedł tutaj na salę. Prosta rzecz. Wysyła się wezwanie. Generał Kiszczak, proszę panie Czesławie przybyć na wyrok, bo inaczej pana doprowadzimy. Nie trzeba by go w kajdankach przywozić. Przyszedłby tu grzecznie, nie do Egiptu by pojechał na wczasy, tak jak robi sobie żarty z tego sądu sobie robi żarty. Daje zaświadczenie, że jest chory, po czym jedzie do Egiptu. Cześć, chodź tutaj. Otóż nie ma zgody na to, żeby sąd sobie z nas kpił, bo sąd wie, co tu się dzieje. Sąd reżyseruje tą kpinę. I my się nie zgadzamy na to, żeby sąd w sposób jawnie bezprawny reżyserował nam spektakl, w którym się udaje sprawiedliwość, ale z góry się zakłada, że tej sprawiedliwości nie będzie, bo nie ma tu ani Kiszczaka, ani Jaruzelskiego.
Dziękuję bardzo.
To nas nie interesuje.
Dziękuję.
A synka jak zamordowali, chcieli go zagrzebać w ziemię bez nazwiska. Przypadek zdarzył, że po prostu znaleziono złoty.